Siemano widzowie, z tej Zakrzak, no i jak widzicie, dzisiaj u mnie jest trochę zielono. Oczywiście mamy dzisiaj Dzień Świętego Patryka, no i z tej okazji w Fortnite wróciły skiny właśnie z Dnia Świętego Patryka. No i pomyślałem, że z jednym z tych skinów musimy sobie zrobić właśnie dzisiaj challenge. No więc naszym zadaniem jest dzisiaj grać tylko zielonym lutem, zielonym skinem z Dnia Świętego Patryka, w zielonej koszulce i zielonymi światłami z tyłu. No więc mamy giga zielony dzień. Polecam oglądać do końca, bo to, co się stało w pewnym momencie, no to to było pechowe. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć oraz być oczywiście ze wszystkim na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, wbijamy tysiąc pięćset łapek oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo, bardzo wszystkim za to dziękuję. Ja już widzowie nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. No więc ja już jestem w grze i dzisiaj robimy sobie challenge Świętego Patryka. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku dostawałem masę zielonych itemów. W sumie to tylko zielone itemy, więc znalezienie ich nie powinno być zbyt trudne. A bynajmniej tak mi się wydaje. I właśnie, dzisiaj jest u mnie tak trochę zielono. Ja jestem zielony, ramka jest zielona, światła są zielone, wszystko jest, widzowie, zielone. A więc pierwszy przedmiot, jaki dostajemy, jest to, widzowie, zielony kałach, e, więc idealnie już mamy coś, czym możemy tutaj grać. Typowo jak na każdym filmie zabieram również Spidermany, żebyśmy mogli się szybciej poruszać. No to jest jakby tak poza konkurencją, że one są złote. Skrzynka daje nam, uwaga, niebieski pistol. No, no niestety, no to nie jest zielony kolor, więc nie biorę go. Przy okazji trochę maców, żeby wiecie, no mieć czym budować, żeby nie było przypału i w ogóle, i w ogóle. Ej, chyba nikt tutaj nie poleciał, prawda? Bo teraz tak nie mam pewności. Nie, dobra, jednak chyba jest czysto, nikt nie poleciał. Tak w ogóle dajcie znaka w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony skin właśnie z Dnia Świętego Patryka w Fortnite. Co my tutaj jeszcze mamy, widzowie? No mamy, słuchajcie, Uzi, więc bierzemy sobie też Uzi. A, bo ja wziąłem ten pistolet, spoko, już go wywalam. No to co, widzowie, w poszukiwaniu shotguna i dojeżdżamy gości. Mamy niebieską snajperkę, <laughs> znaczy zieloną snajperkę, więc gitara. Swoją drogą jestem ciekawy, czy ktoś oprócz mnie robi jeszcze na tym serwerze, co teraz gram, taki challenge. Aha, ulepszona skrzynka. Aha, złoty granatnik. Dobra, nie wiem, akurat jak nie mogę tego zabrać, prawda? Bierzemy shotguna, ulepszamy go na zielonego, no i oficjalnie mamy cały ekwipunek zielony, więc lecimy na gości, którzy nawalają się na tartaku, dlatego tak szybko tutaj się śpieszę, żeby do nich polecieć. Siemano byku, lecę na ciebie, dostał trzydzieści, kraka ma. Widzowie, boksik, bomba, nie trafiłem, ma mało, pyk, trafiony, no i porobiony. Aha, tutaj kolega robi egzotyczny itemy challenge, na to wygląda w sumie snajperka, splesze, dobra, dobra. Wow, kolejny mnie dojeżdża, ajajaj, no to mamy przypał. Widzowie, ja zabieram splesze, rzucam sobie szybko splesze lepiej, żeby się tutaj uleczyć, bo jest mega lipa. Edycja, bomba, dostał czterdzieści, zawsze coś. Kolejna bomba, dwadzieścia, chłop ma kraka, widzę, mega mało ma. Podmieniam mu ściankę, ściana moja, bomba, No i zapraszam do lobby. No, trzeba było tutaj nie dojeżdżać, panie kapitanie. Czy miałeś może M K siedem? Ej, miał lepszego S M G-ka. W sensie ja chyba wolę tego starego jednak S M G-ka, y, dlatego mówię, że lepszego. A więc nasz ekwipunek jest giga potężny. Co ciekawe, pokonałem ziomka, który miał lamę. O, M K siedem jest, weźmy sobie. Albo nie, weźmy S M G. No jak widzicie, mam bardzo dużo matsa i ogólnie mam wszystkiego, dużo amunicji, leczenia, no wszystkiego. No i to mi się podoba, tak to można grać, elegancko. Ej, gościu! Siemano, byku, ej, to krzaczor jest jakiś. Krzaczor, cześć! Ej, co, nie mogę go nic, nic zrobić. Gdzie jest krzaczor? Aha, widzowie, nie, tu się nie da budować. Nie no, kozacko ogólnie, nie, że nie, nie, nie się nakładzie nic robić. Edycja dwadzieścia dwa na biało. Jest tutaj, dobra, leży. Ej, nie wiem, jak ja bym padł od tego krzaczora, to by była mega lipa. Mój skin by mnie pokonał, widzowie. Mój skin, mój krzaczor, no to, to by było dobre. Ale wytłumaczcie mi, jak to się stało, że ja nie mogłem z tego kłada strzelać. Jakby zawsze się dało, a teraz nie mogłem. Ale na szczęście mamy takie coś jak pizza, więc uleczmy się pizzą i lecimy, że tak powiem, dalej. dwadzieścia sześć osób do końca. No, powiem wam, że wcale nie za dużo nas tutaj zostało, więc y, trzeba tutaj kogoś dojechać. Znaczy, leciał. Nie, jest tu, widzowie. Ej, mam plan. No, skopa udaje. Dobra, nieważne, po co ja to robię, przecież zaraz padnę, ty. Wbijam mi do boksa chyba. Czy co on robi? Dostał bombę, stówka elegancko. Edycja, bomba, dojeżdżam go z S M G-ka na biało, ma i leży, a tu jest kolejny. Widzowie, właśnie jestem dojeżdżany przez jakiegoś ziomeczka. Gościu, dajże mi spokój, dajże mi spokój, bardzo proszę. Wow! Gość mnie przejechał z tego S M G. No jak teraz się nie uda, to ja już się poddaję. Zielony M K siedem, zielone potki, zielona mgła, zaczynamy super. Spiderki, pijemy potkę. Zielony S M G, zielony pistol, ale raczej go nie chcę. Nasz lód, S M G, pompa, no i to w sumie wszystko. W tej gierce, widzowie, pocę się już na sto procent i nikt mnie nie dojedzie. Mówię wam, to, to nikt a nikt. A bynajmniej taki jest plan, żeby nikt mnie nie dojechał. A jak będzie, no to zobaczymy. Widzowie, tutaj lamy ktoś podnosi. Biorę tego gościa, pokonuję go, dostał biało. Pyk, nietrafiony, chłop ma zero. No i mamy tutaj y, itemki z lamy, dzięki temu, że go dojechaliśmy. No i elegancko, widzowie, słuchajcie, itemy z lamy zawsze dobre, nie ma co się oszukiwać, no w sumie to najlepsze. Więc ja sobie zabieram tutaj przedmioty z lamy, no i lecimy na gości. No teraz nie mogę przegrać, jak już mam lamę. Nie ma takiej opcji. Jakiś ziomek właśnie pokonał Gunnara i będzie szedł chyba na safe i może go strolujemy trochę. Ej, on jest dosłownie koło mnie, widzowie, on nie może mnie zobaczyć. Poczekajcie chwilę, poczekajcie, poczekajcie, zaraz w niego wjadę. Dostał bombę osiemdziesiąt, pyk, bomba sto pięćdziesiąt. No i w sumie to właśnie wygrałem jeszcze teraz safe. Gdybym tylko mógł zabrać tego S M G-ka, bardzo chętnie bym go zabrał. No ale widzowie, no, no, no niestety nie mogę, no, no niestety nie mogę. To co, zostawiamy safe, bo i tak z niego nie skorzystamy.
No i idę dalej. Ziomek już miał podniesionego Gunnara, już miał kartę, S M G-ka, a tutaj nagle jakiś, nie wiem, zielony zakrzak go dojeżdża. Sorry byku, ale to taka sytuacja. Ciekawe, czy ktoś jest w ogóle w jakimś krzaku? Nie, wydaje mi się, że krzaki puste. trzydzieści osiem osób. No, to znowu jakoś mało osób zostało, co jest grane? Chociaż to jest aż tak mało, z jednej strony tak, z drugiej w sumie nie. Stała się właśnie rzecz bardzo dziwna, bo tiltedy są czyste chyba. Chociaż poczekajcie, no były tam jakieś kroki, ale to były kroki bota z boiska, czyli tiltedy są serio czyste. A może to nie były kroki bota z boiska? Po, poczekajcie sekundę, a może tu, tu jest gościu jednak? Ej, tu jest ziomek, widzowie, ta, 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 tu jest chłop, tylko że on tak na cichacza gra. Wow, za mną siedział, no to nieźle, ale dymy. Nie no, chłop nie porobi, widzowie, chłop nie porobi. Chłop ma zero, jednak mnie nie porobi. Rozwalamy ściankę, żeby wejść tam na H G, tylko żeby mnie nie trafił przy okazji od razu. O, jest na dole. Ariana Grande, zero ma, ale dostała. No nie no, ktoś mi fraga ukradł, serio. Lecę na High Granda i tyle w temacie. Gdzie on jest? Tu powinien być gościu. Jest gościu, widzowie, ta, w samym udaszek, jest tutaj. osiemdziesiąt, chłop ma zero, krak, na hita, okej, leży, no i o to chodzi. Tylko wiecie, co jest najgorsze? Dojeżdża mnie znowu, widzowie, ten sam ziomek, który dojeżdżał mnie przed chwilą. Serio, nie żartuję. Tutaj są dosłownie cały czas jakieś dymy, to, to naprawdę. Jest tutaj edycja, bomba, wow, w boksie go mam, ty, mam pomysł, panierkę mu robię, pyk, panierka, co jest grane? Edycja sto pięćdziesiąt, no kumpel, no, no chyba jest G G, prawda? Biało, cyk, do boksa, no teraz jest mój, no czemu ja nie trafiam? Dobra, kilofuję go. Serio, widzę, wolę go skilofować, bo z-, ze zwykłej pompy go nie trafiam, a z kilofa przynajmniej zawsze trafiam. No więc skilofowany. Nie wiem, jak to się dzieje, że ja widzę, nie trafiam z tej pompy, w sensie ja wiem, bo ona ma taki mały celownik i z niej się mega ciężko trafia. Czasem po prostu trzeba użyć kilofa, żeby było prościej. Są goście, widzowie, lecę prosto w niego, siemano byku, aha, on nie dostał. Szybki laser, panie, co pan? Nic nie budujesz? Dobra, nie wiem, no nie budował, ale ważne, że go pokonaliśmy. Metal zabieramy, cegłę zabieramy, wszystko zabieramy i kolejnego gościa dojeżdżamy. Ej, jest tu, znaczy był tu, ty, ucieka Spider-Man, chłop ma zero, na hita jest, dobra, leży Spider. Ten Spider pokonał przed chwilą ziomka, którego ja chciałem pokonać, więc ja pokonałem go. Tak, sytuacja wygląda dosłownie tak, jak właśnie powiedziałem. Ziomek, ja cię dojeżdżam, proszę do mnie z tej snajpy nie nawalać, halo, halo. Jest tutaj, widzę, dostał sześćdziesiąt. Dostał sześćdziesiąt po raz drugi. Laser spama, yy, no i pokonany. To był chyba bot, tak? Czy nie? W sumie to nawet nie wiem, nieważne. Uleczmy się, no i lecimy dalej. W ogóle mamy siedem likwidacji, siedem gości do końca. Widzę, siedem to szczęśliwa liczba, więc wygramy tą grę. Używaliście kiedyś apteczki na jeden H P? Jeżeli nie, to, to ja zrobię to za was. Właśnie używam apteczki na jeden H P. Chyba robię to po raz pierwszy, więc do G G. Ale wiecie, to jeden H P zawsze może uratować nam całą gierkę, tak jakby nie patrzeć. No bo może być sytuacja, że wiecie, no nagle się okaże, że dostałem za sto dziewięćdziesiąt dziewięć i zostanie mi jeden H P.
Od kiedy strefa działa w taki sposób, że ona może być za strefą? Jakby, co, co jest grane, o co tutaj chodzi, widzowie? Dajcie znaka w komentarzu na dole. Bo mam już tak trzeci raz i totalnie nie wiem, czemu tak się dzieje. Ale że ktoś nas skolapsował? O ty gościu. Spamem Black Knighta, kraka ma, chłopa mega malutko, widzowie. Rozwalam ścianę, siedemnaście na biało. Ale że jemu chyba skończyły się materiały, tak by to wyglądało. Gdzie on jest? Tak jest, mamy go. Okej, widzowie, czarny rycerz pokonany. Teraz zostało nam jeszcze tylko dwóch gości, więc oby się z nimi też udało. Chłop ucieka, piętnaście, sześćdziesiąt, no siedemdziesiąt dostał. No dobra, jeden gościu jest tam, ja jestem tutaj, ale pytanie, gdzie jest ten trzeci? No bo on też musi gdzieś być. piętnaście, piętnaście, trzydzieści razem. siedemnaście dostał. Ej, ten gościu jest tam gdzieś, on się wychylił w pewnym momencie. Tak, nawalają się między sobą. No to co, widzowie, bierzemy H G. No wreszcie coś trafiłem. osiemdziesiąt, krak ma, zero, osiemnaście leży. Zostaliśmy, słuchajcie, jeden na jeden z tym ziomeczkiem, którego biłem. Nie, weź ten granatnik, proszę. Tylko nie granatnik, widzowie, tylko nie granatnik. Nie, dobra, nie wytrzymam, tylko nie granatnik. Czy tylko ja, widzowie, nie przepadam za granatnikiem? Chyba tylko ja, dobra, nieważne, nie wiem. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć. Pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. No i ja już, widzowie, się z wami żegnam. Wbijajcie na te filmy, które się teraz pokazują. Do następnego, miłego dnia, trzymajcie się i piona!